Co tu robisz tak wcześnie? Teraz Cię nie przyjmę. Roberta i ja chcieliśmy z Panem porozmawiać, ale ona nie mogła przyjść. To potrwa chwilę. Jest bardzo wcześnie, ale mów. Jako przewodniczący samorządu chcieliśmy prosić o zgodę na wypad piątoklasistów do klubu Wakans. Gdzie? Klubu Wakans. To wykluczone. Żartujesz. Przyjdź później, teraz jestem zmęczony. Dopiero świta. Co z tobą, Bustamante? Chcieliśmy odpocząć. Odprężyć się. Pozbyć złych wibracji. Rozumie pan? Pełny relaks. Myślisz, że się zgodzę? Sprawiasz zbyt wiele kłopotów i masz słabe oceny. Nauczyciele też odsapną. Zapomnij. Powinieneś pisać pracę pod kluczem. Ale jadłeś już śniadanie? Śmiało! To wypiek Gali. Pan też powinien odpocząć. Ja nie odpoczywam. Spędzam święta w domu śpiewając kolędę przy choince. Proszę wyobrazić sobie siebie z żoną w wesołych świąt, kochanie. Przyznaję, że to niezły pomysł. Co pan na to? Śmiało. Zastanowię się. I już mam dużo pracy. Ostrzegam. Nie mieszaj się w to. Pomylił pan spodnie. Mam dość. Rozłożyłem matę. Trzeba było ją wyczyścić. Przepraszam. Przysiądź się, Kulochi. Perdon? Co za zbieg okoliczności, tak. Co tu robisz? Tylko nie mów, że ćwiczysz. Nie podniesiesz nawet butelki z wodą. Dbam o siebie. Nie rozśmieszaj mnie. Nigdy nie ćwiczyłeś. Nie. Pomacaj. Nie ma czego. Śledziłeś mnie? Znów ma pani paranoję. Co za tupet. Chciałem cię gdzieś zaprosić. Coś do picia? kile, piwo? Wodę. Nie masz kanapek? Jasne, że tak. Gdzie chcesz mnie zaprosić? Razem z Robertą do mnie na Wigilię. Naprawdę? Zapraszasz mnie do swojego domu? Pomóż mi. To z Twoją kondycją, nie możesz wstać? Więc u ciebie zaskoczyłem cię tym zaproszeniem? Tak naprawdę to. Co? Tak. Zawsze jesteś dziwny. Nie mogę do ciebie przyjść. Dlaczego? Roberta pokłóciła się z Miją. Jest Boże Narodzenie. Niech się pogodzą. Wiesz jakie są dziewczyny. Zresztą nocuje u nas lucha. Weźcie ją ze sobą. Będzie też Lupita. Odkąd jej matka tu nie mieszka, opiekuje się nią ciotka Majra. To straszna gaduła. Nie ma sprawy. Są święta. Każdy może przyjść. Zastanowię się. Teraz ćwiczę. Odezwę się później. Dobrze. Chodź siadaj. Zamiast mnie śledzić i dręczyć, poćwicz ze mną. Dzięki. Siadaj. Co wymyśliłaś? Najpierw rozciąganie. Prostujemy nogi. Tak? Kuloci. Tak. I dotykamy palcami piersi. Jak ci poszło z Santosem? Coś przegapiłam? Mówicie o Santosie? Absolutnie. Nie żartuj. Chodzisz z nim? Nie. Wczoraj zostawiłam ich samych. Zamknij się, bo ktoś usłyszy. Santos ci się podoba. Milcz. Co się stało? O czym mówicie? Nic. Wczoraj trochę gadaliśmy. Cicho, kocie. Opowiadaj natychmiast. Myślę, że może tak. Co? Zobaczę, co się zadzieje z Santosem. Co? Tak. Lupe. Powiem Santosowi, że Lupita go lubi. Nie. Santos święty. Ulwiesz mi głowę. Bądź dyskretna. Idę powiedzieć Santosowi, że go kochasz. Milcz. Powiem. Nie chciałem pocałować Sabriny. Może to przez problemy z mijo? Co z nią? Czy wy kiedyś... Co Z Co? Bara, bara. Nie. Pocałowałem Sabrinę, bo ona też ma kłopoty. Nie poświęcasz jej dość uwagi. Uwagi. Dokładnie tak. To ona mnie ignoruje. Postaraj się. Tak, proszę pani. Wszystko napisałam. Bez obaw. Powiadomię go, dziękuję. Boże, tego mi trzeba. Kupię sobie rowerek, by poprawić kondycję fizyczną. Chce pan być jeszcze piękniejszy? Sądzisz, że jestem w porządku? Bez zarzutu. Jak ten na zdjęciu? Mniej więcej. Był telefon. Z rady szkoły. Gratulowali mi osiągnięć zawodowych? Nie całkiem. Dzwoniła matka Sol de la Riva i była wściekła. Powiedziała, że złoży skargę na tę kelnerkę, bo zaatakowała jej córkę. Na Anitę? Tę sierotę? Tak, Kinkę? Z zazdrości pobiła Sol. To jakiś obłęd. Człowiek przychodzi zrelaksowany, chce poćwiczyć, wyluzować. A tu figa. Szukałem pana. Czego chcesz? Wczoraj wieczorem miała miejsce niemiła sytuacja. Sporządziłem raport. Co się stało? Tomasz upił się w sztok. en un lamentable estado de ebriedad.